Dzisiaj opowiem Ci o jednym czynniku, który kreuje najwięcej zainteresowania pomiędzy tobą a dziewczyną. Ciekaw jestem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, co to za czynnik. Ten czynnik to zdecydowanie. Jeśli jesteś zdecydowany przy dziewczynie, to po prostu kobiety szaleją. Jeśli w zdecydowany sposób pocałujesz dziewczynę na randce, zrobisz to na pewniaka, to kobieta może odlecieć z rozkoszy, z przyjemności, obudzisz w niej niesamowite pokłady emocji, ponieważ to jest to, co kobiety uwielbiają. Kobiety nie lubią gości, którzy się zastanawiają, jak podejść, którzy się spinają, tylko kochają zdecydowanie w facetach. Podam Ci przykład. Spróbuj się umówić z dziewczyną na randkę, a na spotkaniu, jak ona Cię zapyta, gdzie idziecie, to powiedz jej, nie wiem. Zobaczysz, co się stanie. Ona się wkurzy, momentalnie straci jakby do Ciebie to dobre, pozytywne nastawienie. No i duża szansa, że nic z tego potem nie będzie. A co się stanie, jak spotkasz się z dziewczyną i powiesz jej nawet spontanicznie: słuchaj, jedziemy się przejechać w szalone miejsce, gdzie? Zobaczysz, chodź. Jak to robisz w pewny siebie sposób, zdecydowany, kobiety to po prostu kręci, bo widzą, że jesteś facetem, który no, jest pewny siebie, ma jaja, a to jest to, co ewolucyjnie zawsze było atrakcyjne dla kobiet. Także cokolwiek robisz z kobietą, rób to w zdecydowany sposób. Chcesz ją pocałować, pocałuj ją. Chcesz ją błyskawicznie dotknąć po podejściu do niej na parkiecie czy w klubie, zrób to, nie zastanawiaj się. Jak ona zobaczy, że ty już gdzieś tam kombinujesz z tą ręką, to jesteś ugotowany, jest po tobie. Duża szansa, że nawet jak ją dotkniesz, to nie będzie to dla niej tak przyjemne, jak wtedy, kiedy zrobiłbyś to od razu. Ja nawet kiedy byłem młodym chłopakiem, to podbiegałem do dziewczyn, całowałem te dziewczyny w policzek, e, dziewczyny podskakiwały z radości, często brałem numer. Efekty były takie, że od razu przychodził S M S. Wow, czy ty zawsze tak podchodzisz do dziewczyn? I to wszystko właśnie przez to zdecydowanie, o którym ci tutaj mówię w tym materiale wideo. Tak samo jak dziewczyna cię pyta, co chcesz teraz zrobić, to jak ona zobaczy, ty się wahasz, że zaczynasz się nad czymś zastanawiać, że nie jesteś pewny siebie, że nie jesteś zdecydowany, no to po wszystkim, tak? Zamiast tego powiedz jej, chodź idziemy, tak? Nie musisz jej mówić wszystkiego, wystarczy, że swoim zachowaniem pokażesz, że wiesz, co robisz, że jesteś zdecydowany i to sprawi, że ona się bardzo nakręci na kontakt z tobą i podkręcisz te emocje pomiędzy wami. Także w wielu sytuacjach po prostu wystarczy być zdecydowanym, a kobieta oszaleje na twoim punkcie i naprawdę będzie bardzo łatwo poprowadzić tą znajomość dalej, a kobieta będzie zainteresowana jeszcze bardziej niż na początku. Zastanów się nad tym, bo zauważyłem, że bardzo często ten błąd popełniacie i dziewczyna wam coś odpisze, to nie ma w was zdecydowania, tylko się zastanawiacie, co odpisać. Ona to wyczuwa też po rozmowie, między wierszami w pisaniu, na spotkaniu i brak tego zdecydowania właśnie powoduje, że nie masz efektów. Kolejny przykład, dziewczyna się pyta ciebie na spotkaniu, co chcesz teraz zrobić? Jak się nad tym zastanawiasz, jak zaczynasz coś się tłumaczyć, znowu jesteś ugotowany, zainteresowanie spada. Jak ją wtedy pocałujesz, kiedy ona zada to pytanie, Od razu zyskujesz w oczach dziewczyny, ponieważ ona widzi, że ma do czynienia z facetem, e, który jest pewny siebie, zdecydowany, a to jest to, co kręci kobiety. Także podstawowa sprawa, o której często zapominacie i która powoduje, że łatwo tracicie zainteresowanie dziewczyny. Inny przykład, ostatnio mój kursant miał sytuację, gdzie wylądował z dziewczyną w łóżkowej sytuacji i dziewczyna też tam y, pyta się go, co chcesz teraz zrobić. On jej mówi, no jak to co, będę ściągał twoje spodenki. Dziewczyna zaczęła się śmiać, jeszcze bardziej nakręcił emocje i oczywiście znajomość poszła w dużo lepszą stronę. Także zapamiętaj sobie, co ci tu mówię i pamiętaj o tym następnym razem, jak jesteś z dziewczyną. Sam zobaczysz, jak dziewczyna fajnie będzie reagować, jak będziesz pokazywał zdecydowanie. Polecam inne moje filmy, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał. Cześć!